Teraz przystąpimy do zrobienia grzańca zimowego. Będą nam potrzebne goździki, ziele angielskie, cynamon cejloński. Goździków daję z 5, 6, 7, żeby był aromatyczny. 3 kulki ziela angielskiego. Łyżeczka cynamonu, niepełna łyżeczka cynamonu. Cynamon cejloński ma zupełnie inny, może nawet troszkę mniej, tak niewiele ponad pół łyżeczki. Cynamon cejloński ma zupełnie inny aromat niż cynamon indonezyjski czy chiński. No i jest zdrowszy dla nas. Żeby ta herbata była naprawdę rozgrzewająca, to dodamy też imbiru. Imbir muszę obrać. Trochę rozkroję. Szybciej odda nam swój aromat. Nie dodaję go dużo, żeby nie był napój za ostry, tak żeby spokojnie mogły go wypić również dzieci. Dodatkowo imbir działa przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo. Następnie dodam pomarańcze. Pomarańcze mam wcześniej umyte. Ścinam skórkę. Umyte i wyparzone. Troszkę skórki dla aromatu. I jabłko.
Jabłko też bardzo fajnie wzbogaca smak takiej zimowej herbaty. No i sama herbata. Można dodać herbatę, tak łyżeczka herbaty na dzbanek jest wystarczająca, dlatego że mamy przyprawy, mamy owoce, nie ma konieczności dodawania więcej tej herbaty. Herbatę można zastąpić rumiankiem, innymi ziołami, pokrzywą. No i zalewamy wodą. Teraz nasza herbata będzie musiała chwilę postać. Nie do pełna zalewam wodą, dlatego że później jeszcze dodam sok z połowy pomarańczy. No i oczywiście dosłodzę miodem. Zostawimy ją na 10-15 minut, żeby naciągnęła i przestygła, żeby można było później dodać miodu. Minęło 10 minut. Zaglądam do herbaty. Jest już bardzo aromatyczna. Naparzyła się. Wspaniały zapach od przypraw. Czuć mocno skórkę pomarańczową. No i teraz przyszła pora, żeby dodać soku z pomarańczy. To jest kwestia upodobania naszego, czy dodamy sok z połowy, czy z całej pomarańczy. No i teraz dodamy miodu. Należy pamiętać, żeby miodu nie dodawać do wrzątku, bo traci on wtedy swoje właściwości. No oczywiście przy tej herbacie nie unikniemy tego, żeby ta herbata miała 40 stopni, ale no ja tak czekam, żeby ona miała poniżej 70.
Ten miód daje też wspaniały aromat. No i nasza herbata zimowa jest gotowa. Możemy ją nalewać do kubków i delektować się jej smakiem, zapachem, no i właściwościami rozgrzewającymi. Mam nadzieję, że zachęciłam Państwa zarówno do przygotowywania lemoniad miodowych, jak i herbaty zimowej. Tak naprawdę przy wykonywaniu <clears throat> lemoniad ogranicza nas tylko wyobraźnia. Mam nadzieję, że na wiosnę uda nam się przygotować odcinek, w którym pokażemy, jak przygotowywać lemoniady kwiatowe. Też są świetną alternatywą dla innych napojów. Kwiaty również oddają aromat. Także zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo. Magdalena Kozerska, vlog Fundacji Kochajmy Pszczoły, Pszczoły i my, my i pszczoły.